Co wieczór <laughs> kawał dnia w wydaniu <laughs> dźwiękowym.
Opowieść starego krawca. Jestem starym, rutynowanym rzemieślnikiem. Mój dziad był krawcem, mój ojciec, więc i ja poszedłem w ich ślady. Przychodzą do mnie różni ludzie, opowiadają różne historie, ale takiej, jaką za chwilę usłyszycie, chyba nigdy nie słyszeliście. Dawno temu,
<clears throat> Kiedy jeszcze byłem młodym i zdolnym rzemieślnikiem, pewien mój klient opowiedział mi straszliwą historię swojej choroby, która zmusiła go do wielu wizyt u lekarzy.
Proszę. Pan się rozbierze. A to pan, proszę siadać. Język.
A.
Co panu dolega?
Więc, panie doktorze, ja mam taką, to, jak siadam, zakładam nogę na nogę, o to, panie doktorze, tutaj na podbrzuszu mam taki sakramencki ból i on tak tu do góry, tu, tu i tu za uszami się umiejscawia.
Tak. Tak. No nie no, ale wie pan, ja tu nic nie widzę. Nie, pan jest zdrowy przecież.
Panie doktorze, boli, no.
Ja wiem, ale nie no, pan zdrowy jest, no co pan.
No ale może coś, panie, no bo boli, no.
Następnym, do którego zwrócił się nasz znajomy, był znany i ceniony w mieście profesor medycyny.
Proszę.
Dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry. Panie doktorze, ja mam taką sprawę.
Momencik. Jestem profesorem, proszę pana.
A.
Tak?
Panie profesorze, ja mam taką sprawę.
Słucham, słucham, słucham.
Jak ja siadam,
Siadaj pan. To tak.
I jak ja zakładam jedną nogę na drugą, o tak, oj, to panie doktorze, tutaj, o, tu pod brzuchem, tu pod brzuchem.
Gdzie? Ach, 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 tak, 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 tak.
I to mnie tutaj zaczyna taki mam sakramencki ból, panie doktorze. I on tak powoli tu do góry, o, i tu mi się za uszami umiejscawia.
No tak, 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 oczywiście, oczywiście. Rozumiem, rozumiem. Znaczy nic nie rozumiem, ale to nic. Pan zrobi sobie badania pod tytułem prześwietlenie, tudzież rentgen, tudzież OB, krew.
Tak.
Pan za miesiąc do mnie wpadnie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Żegnam.
Po miesiącu.
Ja tu nic u pana nie widzę. Mocz w normie, płuca w normie. Pan jest zdrowy. Żegnam.
Zwątpiwszy w umiejętności dyplomowanych medyków, nasz pacjent udał się do jednej z podmiejskich pustelni i odwiedził tam rzepichę, znachorkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, synku.
Ja mam taką sprawę, więc <clears throat> jak ja siadam i zakładam nogę na nogę, to tu mi się na podbrzuszu, tu taki sakramencki ból. I on tak tu do góry, tu i mi się tu za uszami umiejscawia.
No to rozbierz się, synku, zbadamy. No rozbieraj się, rozbieraj. A boli tu?
No ta. <clears throat> No.
A to boli!
Tak, no.
Już wiem, co trzeba zrobić. <laughs>
Tak.
Ci powiem. Trzeba to uciąć.
Co? Nie no.
Uciąć.
Ale nie no, na...
Uciąć.
Nie no, ale no.
No.
Po pewnym czasie nasz znajomy dziwnym trafem znalazł się w moim zakładzie. Czego pan sobie życzy?
Dzień dobry, ja chciałem uszyć spodnie.
Dzień dobry panu. Spodnie pan mówi. Jakie spodnie?
Tak, sztruksowe.
Ach, oczywiście. Wąskie, szerokie?
Wąskie.
Wąskie. A która nogaweczka szersza? Wie pan...
A po co?
No przeważnie jedni wolą lewą, <laughs> pan rozumie, drudzy wolą prawą.
Nie, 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 nie są obojętne, nie. Obie jednakowe, proszę pana.
No bo wie pan, <laughs> to jest taka dziwna sprawa. Jeżeli się nie poszerzy którejś z nogawek, to jeżeli pan siada na krześle, zakłada nogę na nogę, to wtedy tutaj, wie pan, w podbrzuszu taki sakramencki ból!
Tak?